Tak, postanowiliśmy uczcić wodę, bo przecież bez wody nie wyobrażamy sobie życia. To jest najważniejsze, co nas otacza na co dzień. W związku z tym poczuliśmy się zobowiązani, by zorganizować konferencję właśnie z okazji Światowego Dnia Wody, by podkreślić zasoby i ich ochronę, by zwrócić uwagę na to, jak ważna jest woda pod każdym względem i w codziennym życiu naszym, i w gospodarce, i w, również w tym aspekcie, kiedy trzeba by zwrócić uwagę na zasoby wody i ich i, i gospodarowanie nimi na co dzień. Jest to bardzo ważne zarówno w aspekcie regionalnym, jak i globalnym. Nad tym się będziemy dzisiaj zastanawiać, stąd ta nasza konferencja, by propagować to, co dotyczy wody, by upowszechniać dobre praktyki, by zwrócić uwagę na profilaktykę postępowania, a także uczyć dobrych nawyków wszystkich nas. Musimy zawsze zacząć od siebie, ponieważ zasoby wody są bardzo ważne i my wszyscy jako społeczeństwo musimy o te zasoby dbać.
Tak, brakuje wody, dlatego że po prostu zmiany klimatyczne, które następują, czyli ocieplenie klimatu, zmiany, że tak powiem, zacierania się pór roku, czyli brak wiosny, brak jesieni, to wszystko na to wpływa. Przede wszystkim my, jako przedsiębiorstwo, mamy wodę dla mieszkańców z wód głębinowych, czyli mamy tak zwane studnie głębinowe, czyli nie korzystamy z wód powierzchniowych. Tak naprawdę siedemdziesiąt procent gospodarstw domowych w kraju ma wodę dostarczaną z wód głębinowych. trzydzieści procent z wód powierzchniowych to są wody słodkie, wody morskie. W tym, że u nas jeszcze w kraju się nie produkuje wody pitnej z wody solonej. Takim prekursorem są Emiraty Arabskie, gdzie trzysta tysięcy metrów sześciennych dziennie produkują. My, że tak powiem, jako Aleksandrów Kujawski skupiamy się, tak jak wspomniałem, na wodach głębinowych. Są to źródła jurajskie, gdzie na chwilę obecną posiadamy sześć studni, z czego każda studnia produkuje około stu metrów sześciennych na godzinę wody. I to zabezpiecza Aleksandrów i powiat.
Wszyscy wiemy, dzisiaj Dzień Wody, najważniejszy składnik na Ziemi. Szkoła szczególnie ma duże zadanie do zrobienia w tej dziedzinie, ponieważ od najmłodszych lat musimy no, z tym młodym pokoleniem pracować nad tym, żeby ta woda znalazła się nie tylko w naszych zasobach, była czysta i, i można było z niej czerpać, ale to jest też kwestia w różnych wymiarach. Począwszy od tych kwestii ekologicznych, klimatu, ale też to są kwestie związane na przykład z, ze współczuciem, z empatią, no bo przecież mamy obszary na Ziemi, gdzie dostęp do wody jest trudny i to też jest pole do działania w szkole z dziećmi, żeby również w tych kwestiach coś zrobić, nie tylko dla siebie, ale dla świata. No my mówimy o naszych zasobach. Szczególnie my, bo akurat ja i kolega jesteśmy z terenu Gdzie w tej chwili będzie budowana drugi stopień wodny, druga, druga zapora. No i jakby to też jest taki, taki wstęp do tego, żeby przygotować nas, to lokalne, lokalne społeczeństwo czy społeczność na to, co się tam wydarzy. I że to jest ważny element w edukacji, w, w życiu społecznym w ogóle.
Stosuję dodatkowe po prostu zajęcia w formie projektów edukacyjnych. Staram się w ten sposób przedstawić im tematykę ochrony i istotę tego, że faktycznie tej wody nie jest dużo. Jest to działanie trochę u podstaw. Należy edukować od samego startu, od samej szkoły podstawowej. To jest, uważam, naj-, najważniejsza sprawa, żeby od czwartej klasy, nawet jeszcze wcześniej, uczniowie zdawali sobie sprawę, że trzeba tą wodę oszczędzać, o wodę dbać.
Ja przede wszystkim chciałam dzisiaj powiedzieć o projekcie, który Włocławskie Centrum Edukacji Ekologicznej będzie realizowało wspólnie z Energą, a mianowicie taki projekt pod tytułem Woda, Energia, Tama i będą tam zajęcia dla dzieciaków, dla młodszych klas jeden, cztery, pięć, osiem i dla licealnych to będzie po prostu zajęcia na naszej tamie włocławskiej. Chcemy pokazać odnawialne źródła energii i zasoby wody w regionie.